Dobra, jedzie.
Warszawa, szóstego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku. E, Znajdujemy się w hostelu to tu. Nie wiem, co to za durna nazwa. E, Dzisiaj przyjechaliśmy tu na trzydniowy wypoczynek. Czyli my, uczniowie publicznego gimnazjum imienia Ziemi Chełmińskiej w, gdzie? W Podwiesku oczywiście. E, Zakwaterowali nas w takich zarąbiaszczych e, pokoikach. Tu nie będziemy wchodzić, chociaż moglibyśmy, ale tam dziewczyny są nieźle pokręcone, nie? Wejdziemy do naszego pokoju, pokoju numer sto dziesięć, tu zaraz obok. Yy, pokoje są naprawdę wyrąbiste. Dwa pokoje w jednym pokoju, plus kuchnia, plus kibel. Wchodzimy tutaj. Yy, przepraszam. Yy, tu może skameruj, że to jest sto dziesięć naprawdę. Ja ci włączę światło. I to tak, zaczynamy obejście. Tu jest po prostu hall. Z angielskiego hall. Pierwszy pokój to oczywiście najfajniejszy kibelek. W kibelku. W kibelku możemy tak. Mamy lustro z angielskiego mirror. E, tutaj mamy umywalkę, e, wannę, to znaczy bath. Tu jest W C. Najważniejsza część, e, części. Szczota do kibla. I oczywiście ten, no, papier. Takiego coś. Dru- drugi pokój, drugi pokój, yy, mniejszy pokój, on się znajduje tu, proszę wejść za mną. On jest taki pokój zwierzeń, pokój intymny, tutaj się bierze dziewczyny, jakby się coś chciało. Są takie dwie zarąbiste szafki, zawsze można dostać, dostać w łeb. Yy, tutaj ława do skręcania lolów. Yy, tutaj szafa, szafa pusta, tutaj w szafie są yy, półeczki, tu w szafie są miejsca do chowania się. Yy, tutaj można schować dużo lolów, a tam są normalnie okna za tymi drzwiami. Potem kuchnia. Kuchnia, która nie wiem dlaczego nie działa. Nie wiem dlaczego nie działa, ale jest tak. Frania czy coś tam. Yy, kuchenko, grzałka, coś tam. Tam nie działczy, nie będę się bawił. Jak mi pierdyknie, to nie wiadomo co będzie zbierać. Tu się suszy zioło. Zbliżenie. Mamy. Tego za chwilę, a nie, otwiera się. Gorący kubek, ale nie będziemy go brać. To jest puste, ale to nie będę pokazywał, że jest puste. Są zaworki, tu się woda leje. Tu znowu nie ma Cifa. Co się stało z, z Cifem? O tym w następnym programie. Ale dalej idziemy. Y, tu wchodzimy do największego pokoju w tym y, pokoju. Y, w tym apartamencie. Inaczej w penthouse'ie. Tu seryjnie było, były cztery łóżka. Nie, były trzy łóżka, przepraszam.
Trzy.
Y, to piąteśmy dostawili.
Czwarte.
Naszymi...
Czwarte.
Kurwa mać. <laughs> Czwarte. Zawsze się mylę. To są nasi koledzy. Pseudonimami Pelun i Pyre.
Jakby co? Ciszej. Lekkie wejście muzyki. Tu ukrywamy nasze skarby. Tutaj też. A tu nie. Yy, ciekawostka fizyczna. <laughs> Jesteście pod wrażeniem?
Tak działa grawitacja.
To <laughs> tak, grawitacja na Ziemi dziesięć około. Yy, oczywiście jak widać, tu jest wszystko fajnie odmalowane siedem lat temu.
A balkon.
Yy, teraz przechodzimy na, na najważniejszą część. Yy, masz flesza? Nie masz. To jest balkon. Na tym balkonie dzieją się rzeczy przedziwne. Lądują ufoki, ludzie palą loli, lole, to się rozrywa, można siedzieć.
Pokaż się, otwórz.
Yy, uwaga, mała demonstracja. Zdążyliście? Nie zdążyliście. A jak coś, to po dwudziestej drugiej. I uwaga, dobra łączność z pokojem numer sto osiem. Akurat nie ma nikogo na linii, ale byśmy mieli...
Ale ciemno i cię nie widać.
Byśmy mieli szczęście, to by było i mnie widać, i widać je. Dobra, zamykam. Nie wiem, co można było jeszcze dodać. Chyba pójdziemy dalej na korytarz. E, proszę iść na korytarz. E, żegnamy kolegów. Korytarz. W korytarzu można iść w lewo, w prawo, w lewo. To jest pani Kasia. Tu się rozgrywają rzeczy niesamowite. To się nie domyka ani nie otwiera.
Ekologiczny film kręcicie?
Tak. Yy, te drzwi nie wiem po jakiego grzyba one montowane. Są fajne, zielone, mają szyby, ale po co? Nie wiadomo. Jest kolega Monika, Monika Jabłońska. Yy, adres dokładny i numer telefonu podamy w napisach końcowych. Dalej. Kolejna klatka schodowa. Nie wiadomo dlaczego są tu zacieki. Pewnie sprawa kosmitów. Yy, uwaga. Dla odwiedzających hostel to tu. Następny. Jakby co? To gaśnica jest tutaj. Trzeba trzeba go pieprznąć. Albo poprosić o klucz. Bo tu go nie ma. Yy, kolejne niedomykające się, nieotwierające. Yy, włania się nasz kolega Kapiziom. Yy, proszę o wywiad. O wywiad, chodź.
To tak się
Jak się, jak się wam podoba tutaj yy, te yy, przebywanie?
No ktoś się targa.
No to, to jest zrozumiałe. Yy, proszę też, szybko dziewczyny w tych slipkach.
A gdzie mam mówić? E, gdzie mam mówić?
Jak ma, yy, tak, a, tak, a, ale...
Gdzie mam mówić?
Akt głupoty ludzkiej. Yy, takie rzeczy dzieją się tutaj cały czas.
Światło, światło, światło!
Włącz mi światło, migiem. Wchodzimy.
Jaki idiota!
Nie kamerę. Chodź, chodź.
Ja z tym tirem muszę się umyć.